Tutaj no jak na razie to jest fajnie. Dużo, dużo tych roślinek, kwiatów.
Kwiatki, nie kwiatki, te sprawy jest ładne, piękne.
Kwiatki można kupić ładne, dzieci mają zabawę, mogą zjeżdżać na zamku dmuchanym.
Mamy tutaj takie manualne różne gadżety typu właśnie kurczaczki, e, różne dekoracje, baranki na przykład dla dzieci i zwykłą tradycyjną kraszankę barwioną w łupinkach od cebuli albo nawet w barwnikach teraz też spożywczych i można taką frezarką dekoracyjną wykonać takie przepiękne wzory, które można włożyć sobie później do wielkanocnego koszyczka.
Bardzo mi się podoba y, ta sztuka, <laughs> bo inwencję twórczą można sobie rozwinąć, można sobie swoją impresję wymyśleć i odpręża to od tej świątecznej jajek i kiełbasy, którą trzeba kupić.
Same swojskie przysmaki, taki stół, który troszeczkę okraszony jest jajkiem i specjałami świątecznymi, wielkanocnymi. Bierzemy też udział we wszystkich konkursach kulinarnych.
Ale żurek dobry, yy, powiedzmy yy, wszystkie wyroby bardzo dobre, smaluszek swojej roboty na pewno i, i wszystko swojej roboty, także ogórasy.
Wszystko z natury najlepsze.
Tak, tak, tak.
I żurek, i oczywiście żurek i, i swoje wędliny. Proszę zobaczyć, jak to smakowicie wygląda.